Czwartek, pierwszy tydzień Wielkiego Postu. W pierwszym czytaniu mamy fragment modlitwy królowej Estery. To jest modlitwa przed pójściem do, do króla. Ona nie wie, jak król zareaguje. Był taki zwyczaj, że jeśli przyszła królowa niezapowiedziana, król mógł ją nawet ukarać. Boi się, dlatego modli się. Ale wie, że musi pójść, żeby wstawić się za swoim narodem. I w tej modlitwie pada takie jedno ciekawe zdanie. Słyszałam od młodości mojej, w pokoleniu moim ojczystym, że Ty, Panie, wybrałeś Izraela spośród wszystkich narodów i ojców naszych ze wszystkich ich przodków na wieczyste dziedzictwo i uczyniłeś im wszystko, co zapowiedziałeś. Czyli Estera mówi, że od młodości słyszała o tym, że Pan Bóg wybrał naród i że zapowiedział, że im coś, potem to uczynił, że był mu wierny. Zwróćmy uwagę na ten element słyszenia od młodości. Dzięki temu, że była wychowywana w tej wierze, dzięki temu, że opowiadano, jak Pan Bóg i co Pan Bóg zrobił dla narodu, dzięki temu ona była przekonana, że warto do Boga się modlić. Dlatego mówimy dzieciom, dlatego tłumaczymy młodzieży, dlatego przypominamy to, co się stało w Starym Testamencie i w Nowym i to, co się stało w historii Kościoła, żeby młodzi ludzie, którzy jeszcze nie mają własnego doświadczenia Pana Boga, żeby słysz- słysząc o innych, modlili się, zwracali się do Pana Boga, tak jak Estera. I potem Estera sama w swoim życiu odkryje, doświadczy, że rzeczywiście Pan Bóg wysłuchuje. Nasza wiara rodzi się z opowiadań innych. Nasza wiara rodzi się z wiary innych. Jakby wchodzimy w, w ten skok, w doświadczenie wiary i dzięki temu, że wchodzimy w świat wiary, wchodzimy w świat, w świat modlitwy, doznajemy tak samo pomocy, jak doznawali nasi przodkowie. Psalm mówi o tym, żeby wysławiać Pana Boga. Psalm sto trzydziesty ósmy, psalmista zapowiada, że będzie sławił Pana Boga, ale mówi w, już na początku takie bardzo dziwne zdanie: będę śpiewał Ci psalm wobec aniołów. Pytamy się, wobec jakich aniołów? Okazuje się, że tekst hebrajski ma tu słowo Elohim. Tłumacze greccy w trzecim wieku przed Chrystusem przetłumaczyli jako aniołowie, tak samo później Wulgata. Ale mamy tłumaczenie syryjskie królowie, mamy Targum, który mówi o sędziach. Elohim tak naprawdę znaczy bogowie. Będę Ci śpiewał psalm wobec bogów. O co chodzi z tymi bogami? Czy to jest jakiś stary psalm, który mówi o tym, że, że wierzę, że Pan Bóg jest jednym wielkim Bogiem, a, a są inni mali bogowie? A może chodzi o to, że będę psalm śpiewał wobec innych bogów, którzy nie są bogami, bogów pogańskich? A może rzeczywiście chodzi o jakichś bardzo wielkich ludzi, sędziów czasami nazywano również Elohim, więc będę śpiewał psalm przed najwybitniejszymi, najważniejszymi ludźmi na tym świecie.
A może rzeczywiście tu chodzi już o takie istoty jakieś niebieskie, które są w niebie. My często je dzisiaj nazywamy aniołami. Ciekawe jest to, że to nie jest śpiewanie psalmu wobec, wobec rodziny, wobec przyjaciół, wobec siebie, ale to jest jakbyś taka świadomość, że chce Pana Boga wielbić wobec tego świata, który jest wokół Niego, wobec świata wielkiego, wobec świata Jego stworzeń. Chce, chce, żeby całe niebo, mówiąc inaczej, chce, żeby całe niebo usłyszało, jak Pan Bóg naprawdę jest wielki. Chce, żeby wszyscy w niebie się dowiedzieli, że my tu na ziemi jesteśmy z Niego bardzo, bardzo zadowoleni. Ewangelia opowiada o tym, jak Jezus mówi do uczniów, żeby prosili, żeby prosili, proście, a będzie wam dane. I opowiada, daje przykład bardzo banalny, że jeśli ktoś z was prosi, jeśli wy potraficie dawać dary swoim dzieciom, to ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie. Bo jeśli ktoś, któryś z was prosi o, o chleb, to czy poda mu kamień, że wy przecież prosicie nawzajem siebie i to, i to otrzymujecie, więc dlaczego Bóg miałby wam nie dać? Ale mówi tak, da to, co dobre Ojciec wasz tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co chcielibyście, żeby wam ludzie czynili, im, wy im czyńcie. Więc chcesz, żebyś ty otrzymywał, to, to staraj się też ludziom innym dawać. Ale jeżeli prosisz Pana Boga, to staraj się, to miej świadomość, że możesz otrzymać tylko to, co jest dobre. On ta, da to, co dobre tym, którzy Go proszą. To, co dobre. My nieraz mamy pretensje, że Pan Bóg nas nie wysłuchuje i tu jest największa trudność. Jakby zrozumieć, że jeżeli mnie nie wysłuchuje, to nie dlatego, że Go nie ma. Nie dlatego po prostu, że mnie nie lubi, ale dlatego, że On uważa, że nie jest to dla mnie najlepsze. To jest chyba najtrudniejsza część naszej wiary. Kiedy Jezus prosi swojego Ojca, żeby nie musiał umierać, a jednak Ojciec go nie wysłuchuje. To nie było na, dla Niego najlepsze, żeby nie umierał. Kiedy my prosimy o coś i Pan Bóg nas nie wysłuchuje, żeby zrozumieć, że, że Pan Bóg nam da, ale On dlatego nie daje nam tego, co, o co Go prosimy, że chce dać nam coś jeszcze lepszego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.